Dzisiejsza historia to nie tylko opowieść, to żywe świadectwo, które przeczy logice i celebruje to, co nadzwyczajne. Przygotuj się, bo to, co zaraz usłyszysz, to opowieść o niewiarygodnym cudzie i o namacalnej obecności anioła zesłanego z nieba na rozkaz samego Stwórcy. To odnowienie, które przepisało los, całkowita przemiana, zdziwienie najlepszych lekarzy i, co najważniejsze, przytłaczająca obecność Boga w miejscu skromnym i prostym. Jeśli jesteś gotów wysłuchać tej prawdziwej historii, która wydarzyła się w Brazylii, skup się na każdym słowie i szczególe. Gwarantuję, nigdy jej nie zapomnisz. To jedna z tych historii, które zmieniają nasze postrzeganie tego, co możliwe. Ale zanim całkiem zanurzymy się w ten cud, proszę, zostaw lajka, zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić żadnej z kolejnych inspirujących historii. I daj znać w komentarzu, skąd jesteś. Chcemy wiedzieć, z jakiego miejsca w Polsce słuchasz tej opowieści. Zatem bez zbędnych wstępów zaczynamy naszą historię.
To było coś, co wykraczało poza ludzką logikę. Coś, co się odczuwało, czego się doświadczało. Jej reputacja nie powstała dzięki reklamie, lecz dzięki świadectwom. Dzięki swojej bliskości z Bogiem siostra malutka była bez wątpienia jego narzędziem. Jej modlitwy miały moc. I właśnie tam, w tym małym, ale potężnym domu modlitwy, działy się cuda. Prawdziwe cuda. Były to uzdrowienia z chorób nieuleczalnych, uwolnienia od uzależnień, odbudowy zrujnowanych rodzin. Świadectwa, które przekazywano sobie szeptem, przyciągały ludzi z najróżniejszych środowisk – katolików, protestantów, ateistów, spirytystów. Ludzi różnych kultur i przekonań łączyło jedno – namacalna pewność, że Bóg naprawdę działał przez tę kobietę. A powód, dla którego przychodzili, był zawsze ten sam – nadzieja na cud. Ja sam, mając wtedy jakieś 19, 21 lat, byłem jednym z tych, którzy szukali siostry malutkiej. Jako przyjaciel i podziwiający ją młodzieńczyc odwiedzałem ją regularnie. Te wizyty, prośby o modlitwę lub radę były momentami głębokiej przemiany. Wśród niepewności młodości jej słowa były jak latarnie, a jej modlitwy jak kotwice. Jej mądrość była praktyczna, osadzona w realnym życiu, a jednocześnie głęboko zakorzeniona w niezachwianej wierze.
Tam czułem się bezpieczny, wysłuchany, połączony z czymś większym. Spośród setek historii ludzi, których siostra malutka dotknęła, jedna szczególnie zapadła mi w pamięć, z siłą i majestatem, które trudno opisać. To była historia tak żywa, tak niewytłumaczalna, że stała się dla mnie najpotężniejszym świadectwem boskiej mocy objawionej przez tę niezwykłą kobietę. Piękno posługi siostry malutkiej polegało na tym, że nie robiła różnic. W jej domu modlitwy nieważne było pochodzenie, wyznanie czy status społeczny. Wszystkich łączyła ta sama prawda, że Bóg działał tam w sposób niepodważalny i cudowny. Właśnie w tym kontekście do Galerii Cudów dołączyła pewna kobieta w wieku około 55-65 lat. Kobieta zamożna, z komfortowym życiem i dostępem do wszystkiego, co pieniądze mogą kupić. Kiedy choroba zaczęła dawać objawy, nie zawahała się, sięgnęła po wszystko, co miała, by z nią walczyć. Najlepsi lekarze, najdroższe prywatne kliniki w Fortalezę, nowoczesna technologia. Miała dostęp do specjalistów nawet spoza stanu. Przeszła dziesiątki badań i zabiegów, najnowsze leki, najlepsza opieka. Ale mimo wszystkich inwestycji, technologii i wiedzy medycznej, rzeczywistość była brutalna. Jej serce, kiedyś silne i pełne życia, teraz było słabe, wyniszczone, u kresu. Diagnozy były jednogłośne. Nieodwracalna niewydolność serca. Jedyne, co mogło ją ratować, to przeszczep, nowe serce. I to pilnie. Sama ta wiadomość była szokująca, ale sytuacja była jeszcze gorsza, bo nie było żadnego zgodnego dawcy. Kolejki były długie, a banki organów puste. To była wyścig z czasem, który z góry był przegrany. Lekarze bezradni wobec sytuacji powiedzieli wprost: kilka dni życia, może miesiąc lub dwa. To był wyrok. Koniec. Medycyna nie miała już nic więcej do zaoferowania. Kobieta, która zawsze miała kontrolę, która rozwiązywała wszystko pieniędzmi, teraz była bezsilna wobec śmierci. Fortuny, lekarze, kliniki, nic już nie miało znaczenia. Ale teraz, w tym oceanie rozpaczy, pojawiło się ciche szept nadziei. Przypomniała sobie słowa swojej siatczyjnej, czyli młodej kobiety pełnej wiary. Siostra malutka ma wielką bliskość z Bogiem. Może się za ciebie modlić, powiedziała kiedyś. Ta kobieta nie była zbyt religijna, żyła logiką i racjonalizmem, ale teraz, gdy nie miała już nic do stracenia, to jedno zdanie wróciło jak ostatnia deska ratunku.
Nie zaszkodzi spróbować, pomyślała, bo co jeszcze jej zostało? I wtedy, pod wpływem tej iskierki nadziei, podjęła decyzję, która zmieniła jej życie na zawsze.
Poprosiła swoją siostrzenicę, żeby jej towarzyszyła. I razem ruszyły do tego prostego domu na obrzeżach Fortalezy. Miejsce to kompletnie różniło się od sterylnych szpitali i luksusowych klinik, które znała. Nie było tam szyldów ani imponujących fasad, tylko zwyczajny dom, który dla wtajemniczonych promieniował aurą pokoju. Zbliżając się do drzwi, kobieta poczuła coś, czego medycyna ani bogactwo nigdy jej nie dały. Ciszę, ukojenie, coś niewidalnego, a jednak obecnego. Wnętrze, choć proste i skromne, emanowało głębokim pokojem. Była natychmiast poruszona. To miejsce miało coś, czego nie miało żadne z luksusowych miejsc, które odwiedzała. Życie, ciepło i duchową obecność. To było jak oaza ciszy pośród burzy, którą przeżywała. I wtedy ujrzała ją, siostrę malutkę. Mała, łagodna postać z ciepłym spojrzeniem i uśmiechem, który natychmiast rozbroił wszelkie ślady sceptycyzmu. Nie było tam formalności, nie było pośpiechu, tylko głębokie przyjęcie i czysta miłość. Oczy siostry malutkiej mówiły więcej niż 1000 słów. Były pełne pokoju, którego kobieta nie widziała od lat, przyzwyczajona do chłodu świata medycznego. Czuła się, jakby znały się od zawsze, jakby była oczekiwana. Siostra malutka, z łagodnym głosem, ale duchową siłą, rozpoczęła spotkanie tak jak zawsze, pieśnią uwielbienia dla Jezusa. W tej skromnej sali jej głos unosił się w prostych, ale pełnych mocy pieśniach, które zapraszały duszę do zanurzenia się w Bogu. Nie było orkiestr, nie było sceny, było serce pełne oddania. To był duchowy wstęp, przygotowanie, uspokojenie dusz i skierowanie ich ku niebu. Po pieśniach siostra malutka spojrzała na kobietę z wielkim współczuciem i zapytała, co się dzieje. Kobieta, która już tyle razy opowiadała swoją historię lekarzom, teraz mówiła inaczej. Nie jak pacjentka. Jak człowiek zraniony, zagubiony, ale otwarty. Opowiedziała o diagnozie, o niewydolności serca, o braku nadziei, o zbliżającej się śmierci. Jej słowa były ciężkie, pełne bólu. A siostra malutka nie oceniała, nie przerywała, słuchała z cichą empatią.
Po wysłuchaniu wszystkiego zamknęła oczy i zaczęła się modlić. Ale to nie była krótka modlitwa, jak te znane z mszy. To była głęboka rozmowa z Bogiem, pełna wiary, jakby rozmawiała z przyjacielem, który może wszystko. Słowa płynęły jak rzeka, z pewnością, z mocą. I właśnie wtedy coś zaczęło się dziać. Kobieta zaczęła czuć lekkość, najpierw w ciele, potem w umyśle. Ogarnęła ją senność, ale niezwykła. To był stan zawieszenia, ciszy, głębokiego pokoju. Jej powieki stawały się ciężkie, jakby niewidzialna siła zamykała jej oczy. Zaczęła się osuwać. Wolno, łagodnie. Jej siostrzenica, zaniepokojona, pomogła jej ułożyć się na podłodze. Siostra malutka nie przerywała modlitwy. Jej oczy były spokojne, jakby wiedziała, że dzieje się coś boskiego. Cisza, wcześniej pełna oczekiwania, teraz była pełna świętości. Kobieta leżała na podłodze przez kilkanaście minut, które wydawały się wiecznością, ale to nie był sen. To był stan duchowy, połączenie z czymś większym. Jej świadomość wyruszyła do innego wymiaru, poza czasem i przestrzenią.
Ona nie spała jak podczas zwykłego snu. Była w stanie duchowego uniesienia. Jej dusza została przeniesiona do miejsca nie do opisania, do świata światła, pokoju i boskiej obecności. Wszędzie były chmury, ale nie takie, jakie znamy z nieba. To były chmury eteryczne, błyszczące, czyste. Światło wokół niej nie oślepiało, wręcz przeciwnie, napełniało ją pokojem. To było miejsce czystej, doskonałej harmonii. I wtedy wśród tej nieziemskiej scenerii pojawiło się coś niezwykłego. Kobieta, patrząc oczami duszy, ujrzała schody z nieba, ale nie ze stali czy drewna. Zbudowane ze światła, schodziły wprost z nieba w jej kierunku. Były majestatyczne, promieniujące świętością i pięknem. Jej umysł nie był w stanie tego ogarnąć, ale wiedziała, to było realne.
Z tych schodów wstępowała istota, która była cała ze światła. Anioł. Nie dało się dostrzec twarzy ani konkretnych rysów, bo jego obecność przytłaczała chwałą. Ale czuła go, czuła dobroć, moc i pokój. Anioł unosił się z lekkością, jakby nie dotykał chmur. W rękach trzymał coś, srebrną tacę, błyszczącą, przykrytą delikatną pokrywą. Dokładnie jak w bajkach lub filmach. Ciekawość kobiety była ogromna. Co takiego niósł anioł z samego nieba? Zbliżył się do niej wciąż w tej przestrzeni nieziemskiej wśród świetlistych chmur. Cisza była absolutna, tylko serce waliło z ekscytacji. Anioł delikatnie zdjął pokrywę i wtedy kobieta zamarła z wrażenia. Na tacy leżało nowe serce. Żywe, czerwone, bijące siłą życia, perfekcyjne, bez żadnej skazy, bez śladów choroby. Było piękne, niemalże boskie. I wtedy anioł spojrzał na nią nie oczami, bo ich nie miał, ale duszą i w jego spojrzeniu była miłość i misja. Bez żadnej brutalności, ale z boską pewnością anioł sięgnął do jej piersi i wyjął z niej chore serce. Kobieta wszystko czuła, ale nie czuła bólu. Jej serce było czarne, martwe, zwiędłe, symbol jej choroby. Anioł odłożył je i wszczepił jej to nowe, cudowne serce z nieba. W tym momencie poczuła, jak całe jej ciało napełnia się nowym życiem, jakby była zrekonstruowana od środka. Czuła energię, światło, pokój. To nie był tylko przeszczep, to była nowa dusza, nowe życie. Po tym doświadczeniu, które przeczyło wszelkiej logice biologicznej i fizycznej, kobieta poczuła, że wraca, że jej ciało znów leży na podłodze domu siostry malutki. Powoli otworzyła oczy. Wszystko było inne. Jej klatka piersiowa była lekka, oddech głęboki, umysł klarowny, a ona powiedziała z drżeniem: obudziłam się tutaj. Siostra malutka, jakby to wszystko było jej znajome, uśmiechnęła się łagodnie. Bez zaskoczenia, bez fanfar, tylko pokój i pewność, że Bóg zadziałał jeszcze raz. Siostrzenicka kobiety była w szoku. Łzy płynęły po jej policzkach, widziała coś, czego nie da się zapomnieć. Cud. Prawdziwy, żywy cud. Atmosfera w pokoju była gęsta od Bożej obecności. Kobieta wstała z podłogi, ale nie była już tą samą osobą. Miała nowe serce, nową duszę, nową siłę.
Już nie była zagubiona. W jej oczach była wiara, żywa, prawdziwa.
Z nowo odzyskaną siłą i błyskiem wiary w oczach kobieta podjęła decyzję, która wielu mogłaby się wydawać dziwna lub niepotrzebna, ale dla niej była konieczna. Postanowiła wrócić do tych samych szpitali, tych samych lekarzy, którzy wcześniej wydali na nią wyrok śmierci. Musieli to zobaczyć, musieli być świadkami tego, co zrobił Bóg. To był moment, kiedy wiara miała spotkać się z rozumem, a rozum ukłonić się przed wiarą. Wciąż z poruszoną siostrzenicą u boku, kobieta zapisała się na nowe badania. Zrobiła te same testy, te same elektrokardiogramy, rezonanse i wszystkie zaawansowane analizy, które wcześniej wykazywały całkowitą niewydolność serca. Wróciła do zespołu lekarzy ze spokojem, którego wcześniej nie miała, z pewnością, która emanowała z jej wnętrza. Wyniki zaczęły przychodzić. I to, co się wydarzyło, zapisało się na zawsze w pamięci wszystkich obecnych. Lekarze, ci sami uznani kardiolodzy, którzy od początku prowadzili jej przypadek, którzy walczyli o rozwiązanie, którzy z bólem w sercu wydali jej wyrok, teraz nie wiedzieli, co powiedzieć. Dokumentacja medyczna kobiety, wcześniej pełna złych rokowań i niepokojących diagnoz, teraz była niewytłumaczalna, niewiarygodna, cudowna. Jeden z lekarzy, człowiek nauki z wieloletnim doświadczeniem, cyniczny z natury, porównał nowe badania ze starymi. Jego oczy rozszerzyły się. Usta otwarły się ze zdumienia. Spojrzał na ekran, potem na kobietę, potem znów na ekran, jakby jego własne oczy go oszukiwały. Pozostali lekarze zbliżyli się do niego, przyciągnięci jego reakcją. Jeden po drugim zaczęli przeglądać badania, patrzeć na obrazy, kartkować wyniki. Cisza w gabinecie była namacalna, przerywana tylko westchnieniami zdziwienia i szeptami niepewności. I nagle zaczęły się pojawiać głosy pełne niedowierzenia. Ale to pani serce? Zapytał jeden z nich, z trudem wypowiadając słowa, jakby miał przed sobą zagadkę, która podważa całe jego lata studiów.
To serce wygląda jak dwudziestolatki. Co tu się stało? Jak to możliwe? Pytania padły w powietrzu bez odpowiedzi. Nawet nauka w całej swojej potędze nie miała na to wyjaśnienia. Lekarze patrzyli po sobie, szukając na twarzach kolegów jakiejkolwiek odpowiedzi. Ich szczęki dosłownie opadły. Byli zdezorientowani, zdruzgotani przez cud, którego nie umieli pojąć. Cała ich wiedza, logika, doświadczenie nic nie tłumaczyło tego, co widzieli. I wtedy, w środku tego zamieszania, kobieta z oczami pełnymi blasku, jakiego nie da się kupić za żadne pieniądze, spokojnie odpowiedziała. Nie było w jej głosie pychy, ani ironii, tylko niezachwiana wiara i pokój, który uciszył wszystkie pytania. To był Jezus, powiedziała. Tylko Bóg może dać życie komuś, kogo lekarze już skreślili.